Duchu Święty, Ty jesteś tym, który przywraca życie. Dlatego proszę Cię, Duchu Święty, abyś przyszedł teraz do każdego z nas i dotykał naszych chorych, słabych ciał. Jeśli masz jakiś problem, to odważ się prosić teraz Ducha Świętego o zdrowie. W imieniu Jezusa. Duchu Święty, przyjdź, dotykaj, uzdrawiaj, przemieniaj. Przyjdź, Duchu Święty, z błogosławieństwem, zwłaszcza przyjdź może dzisiaj z błogosławieństwem finansowym do tych, którzy Cię o to proszą, tych, którzy mają trudną sytuację finansową. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Panie i Ożywicielu. Stwarzaj nas na nowo. Zabieraj wszelkie złe myśli. Łam wszelkie przekleństwa, które ktokolwiek, kiedykolwiek na nas rzucił. Gdyż, Duchu Święty, przepraszamy Cię za wszelkie przekleństwa i wszelkie złe słowa, które wyszły z naszych ust. Wyrzekamy się ich i ogłaszamy błogosławieństwo w życiu tych ludzi, do których je skierowaliśmy. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Panie. Przyjdź z miłością do nas. Przytul nas do serca Jezusowego. Przyjdź, Duchu Święty, jak ogień teraz w te miejsca chore, które mamy w naszych ciałach. Przyjdź jak ogień teraz, trawiący, uzdrawiający, stwarzający na nowo. Przyjdź, Panie Ożywicielu. Zapraszamy Cię. Duchu Święty, przymnóż nam wiarę w to, że Ty jesteś i że Ty działasz. Przyjdź, Panie.
Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia. Duchu Święty, źródło wody żywej w nas. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Tak pragniemy Ciebie, Panie, jak spękana ziemia deszczu, jak pustynia kropli wody, Duchu przyjdź. Duchu Święty, Tyś mądrością niezmierzoną. Duchu Święty, Ty oświetlasz drogi nam i prowadzisz nas do domu, Gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec, Duchu przyjdź i prowadzisz nas do domu, gdzie mieszkanie przed wiekami przygotował dla nas Ojciec, Duchu przyjdź. Duchu Święty, tchnienie Ojca, dawco życia.